Siemanko, z tej strony Mieszkon trzynaście, a to kolejny odcinek z Minecrafta.
Na początku każdy potrzebuje jakiejś wskazówki, pomocnej dłoni.
Dzisiaj zbuduję sobie basen koło domu. No, no i tyle.
My dzisiaj zaczniemy to bardzo prosto. Zaczniemy to po prostu w ten sposób.
Dobra.
Klaszcz na trzy i cztery.
W komentarzach piszcie, przypominam znowu, jaki mam challenge zrobić na piętnaście subskrypcji.
Na trzy i cztery, klaszcz, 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 na trzy i cztery.
Aha, i jeszcze zbudowałem taki farmę koników.
To idzie do wszystkich ziomków, co noszą już długie spodnie, piją tego gołda co piątek i chcą wyglądać groźnie.
O, taką świetną. Mniejsza o to.
Blizny na głowach, złamane nosy, braki w uzębieniu, błysk w oczach, splify w dłoniach, wyroki w zawieszeniu.
Basen nie będzie zaraz zbyt duży, ale będzie tutaj z tyłu domu.
To idzie do wszystkich dziewczyn, co noszą wysokie szpilki lub kiksy i w dżinsy wsuwają swoje okrągłe tyłki.
O, z boku? Z boku, dobra. <clears throat>
Mini spódniczki, szminki, tusze do rzęs i cienie, zniżki, butiki, aerobiki, bijatyki przy przecenie.
Trzeba ścieżkę zrobić.
To idzie do wszystkich zarobionych japi, japis, co wsiadają w Porsche, kiedy po robocie śmigają na klawisz.
Ścieżka będzie świecąca. Nie wiem dlaczego świecąca, ale tak moim zdaniem będzie ładnie.
Zegarki za parę koła, garniaki bardziej pokaźnie, każda karta złota loga, nawet na taśmie.
Przynajmniej tak myślę. No.
To idzie do wszystkich dumnych bizneswoman, woman, women. Do góry broda, bo wokoło woda i aligatory swimming. Nowa garsonka, nowy garson w nowej garsonierze.
Teraz w drugą stronę.
Na szyi to kolia czy garota, nawet powietrze się nie nabierze. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
Okej. Okay. Ścieżka będzie śmieszna. Ale będzie, no co?
Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.
Hmm. Wszystko poza tym będzie też świecące, chociaż trudno mi to będzie zrobić, bo tutaj mi się włączało właśnie takie coś.
To idzie do wszystkich przedstawicieli, co nadużywają władzy.
Dobra, teraz w tą stronę.
Na nic odznaki i krawaty, pod koniec i tak jesteśmy nadzy.
Nieważne, że robię dziury na, dwa, na dwie kratki.
Sznurochroniarze dookoła koła, dygnitarze dookoła koryta. Każdy się patrzy spod byka, viva la corrida!
Tak, tak zaraz wszystko będzie gicior.
To idzie do wszystkich celebrytów, dla których spełnieniem snów jest foto na tle logotypów i podziw u telewidzów. Parę szwów tu, parę szwów tam, parę.
Ups. Cyk.
Chirurg milczy jak grób, ale kto przymknie oko, sam puści parę. To idzie do wszystkich twórców, wróć, artystów, co żyją pod wpływem impulsu gdzieś na skraju krainy zmysłów, z dala od śmiertelników, gdzie wszystko jest tak ulotne.
Dobra. Gdzieś tak tutaj będzie dotąd ta ścieżka. To już mogę zacząć kopać.
Ale jak śmierdzi w kiblu, to i z krainy ten smok nie rusza o krok się, stój przy oknie. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z przypiętych łatek.
Tutaj będzie takie jedno przerwy. Wow, wow, ej, ej, ej. Dobra, zaraz się to naprawi.
Zawsze dziećmi naszych Okej, okej. To idzie do mnie, to idzie do mnie, to idzie do mnie i ciebie.
No, będzie świecący.
Od urodzenia co krok, codziennie mamy tu mniej siebie.
Taki najlepszy basen, wymarzony.
To doświadczenie, wkładamy na siebie kolejną warstwę.
Taki to normalnie
Maskę, tarczę, plaster. Nie da się być przecież dzieckiem zawsze.
tylko w życiu się normalnie zdarzyć nie może.
Mam rację? Uciekamy od tego, co w nas naturalne, szczere, łamani fałszem, krytykanstwem, nawet własnym sumieniem.
Ech. Tak sobie tylko ukiturałem.
Strusi łeb chowamy w ziemi, pseudobezpiecznie kopiemy pod sobą dołki w obliczu śmierci i tak będziemy bezbronni, jak noworodki.
Za daleko. Dobra, mniejsza o to. Naprawdę dobijcie tego jeszcze jednego suba na piętnaście ich, bo no smutno mi się patrzy na czternaście subskrypcji. Chciałbym już mieć to piętnaście i w końcu nagrać jakiś challenge. Ale to będę sobie czekał, nie będę nawet nagrywał Fill Bucket Challenge. Co lubię, chociaż już chyba nie nagram ani jednego odcinka z tego. Bo y, sądzę, że to jest już takie trochę głupie i wyszło z mody. No. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jakoś to będzie wyglądać. Kurde, nie wiem, jak ja to chcę zrobić. To jest nierealne. Dobra. A, pierwsza linia zrobiona. Teraz kopię drugą. Tak trochę się nie odzywam. Nie wiem czemu, po prostu się skupiam na grze, a nie na tym, żeby y, gadać bezsensowne rzeczy. Dobra. Oj. Tutaj będzie coś głupiego. Dobra. Zrobiłem. Ja się chciałem zawsze, czy też się da coś postawić. A gówno, nie da się. Dobra. Chyba najtrudniejszy moment.
Jak to w ogóle zrobić, skoro tutaj już postawię, nie? Lampę koło lampy to tak gównianie. Kurde, no właśnie o tym mówię. Chyba będę musiał zrobić coś takiego. Po prostu tutaj muszę narozwalać tego. I tutaj położyć, tak. Dobra. Mówię bardzo cicho. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak dziwnie. Ojeju. Szuka Maja. Dobra. Już prawie skończone. Tak, już jest skończona podłoga. Do tego się mogę przyznać. A i prawdopodobnie już nie będę miał chrypy. Chyba że kamera... Kamera. Chyba że po prostu mikrofonik to uchwyci, chociaż... Nie wiem dlaczego, ale jak ja mówię tak cicho, to właśnie widać, jakbym miał chrypę. Ale ja nie mam chrypy, bo mogę idealnie śpiewać każdą piosenkę albo mówić każde, każde zdanie bez takiego pip czy coś takiego. <clears throat> Deszcz pada, nie wiem czemu, skoro ustawiłem, <clears throat> żeby nie padał. Aha. Trzeba pojedynczo to robić. Bo się stanie taki przypadek jak przed chwilą. Mm. Tu. Chociaż tak, że tak to będzie rozwalone. Niech tu będzie już. Chwilę to potrwa, więc chyba zrobię cięcie i jak już zrobię cały basen, to znaczy jak już zrobię no cały basen, to wtedy do was wrócę. No, no to stop. Okej. Basen skończyłem. Jeszcze zrobiłem tam ścieżkę tutaj. Okej. Basen skończony, jeszcze trzeba wody napełnić, a przy tym będziecie wy. Żeby nie było, że wszystko zrobiłem, a wam tylko puściłem, jak zaczynam robić ten. Więc wodę napełnię. Drabina nie będzie zalana wcale. No kurde.
To na przykład trzeba rozwalić, tylko na chwilkę. Oj. Żeby postawić to tu i żeby zalać to wodą. Okej, na drabinie nie będzie nic. Ten ani tego. Trudno się zalewa taki aż duży basen. Bo to trzeba... I to serio jest nawet trudne. Wow, ej. Dziwnie to tak teraz zro... O Jezu, no. Wątpię, czy się będzie dało. Trzeba będzie tutaj naprawić. Ale to dopiero zaraz. Bo muszę zrobić tutaj taką górkę. Żeby napełnić tej wody. No to najbardziej proste to to nie będzie faktycznie. Przyznam się do tego. No ale co ja mam poradzić, skoro <clears throat> na tej lampie nie można wody stawiać, no. No dobra, ale walić. No Jezu. Cyk. Jeszcze raz, okej. I teraz tylko zalać z wszystkich stron. Jest git. Tutaj to zostaje. To trzeba zburzyć i w drugą stronę jedziemy i będzie git. No dobra. Aha, mogło tam już zostać. Miesza to. Yy. Dobra, tutaj pewnie będzie tak samo. No, no i tego raczej... Och. Teraz jest gicior. Czyli z tego wynika, że jeszcze raz tam muszę pojechać, bo się zrobiło jakieś gówno.
Okej. Oj. I ziobuś. Chwilę. Okej. Skończyłem basen. Tak właśnie on wygląda. Tutaj jest mój dom, stajenka konia, ko, koni. Aha, jeszcze tutaj zapomniałem tej ścieżki. Cyk. No i jest. Wszystko jest tak sobie, jak sobie tego zaplanowałem. No, więc zapraszam do subskrybowania i lajkowania filmów. A kolejny odcinek za pięć albo cztery dni. Na razie.